Dzień dobry, dobry, witam was, lecimy od razu z zadankiem. M, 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 M. No co my tutaj mamy dzisiaj? Rzucamy jeden raz sześcienną kostką do gry, oznaczoną, oznaczamy przez P dwa prawdopodobieństwo wyrzucenia liczby podzielnej przez dwa. Czyli jak mamy dwa, to będzie dwa, cztery i sześć. A wszystkie na oczkach mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Więc te są sprzyjające. trzy, a wszystkich jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Czyli mamy tak, trzy sprzyjają nam, sześć jest wszystkich, czyli prawdopodobieństwo tego, że nam wypadnie to, co chcemy, jest jedna trzecia. To jest P, mm, P dwa, a P trzy już czytamy zadanie dalej. Wyrzucenie liczby podzielnej przez trzy. No to tak, podzielne przez trzy to będą tylko trzy i sześć. Koniec. Czyli tylko dwa nam sprzyjają na wszystkich sześć. Czyli mamy tu jedna druga, a tu będzie jedna trzecia. P dwa jest... Liczba P dwa jest mniejsza od liczby P trzy. P dwa, czy jedna druga jest mniejsza od jednej trzeciej. To jest kłamstwo, bo jeżeli dwa ułamki mają te same liczniki, to większy jest ten, który ma mniejszy mianownik. Czyli e, e, jedna druga będzie większa. Czyli jedna druga jest większa od jednej trzeciej. Kochani, czyli mamy fałsz. Liczby P dwa i P trzy są mniejsze od jednej szóstej. No to musimy je rozszerzyć. Jedna trzecia to jest inaczej dwie szóste. To. A jedna druga to jest inaczej trzy szóste. Czy są mniejsze od jednej szóstej? No nie, bo mają większe liczniki, czyli też będzie tutaj fałsz. W tym odcinku tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie do końca. Jeżeli filmik się spodobał, serdecznie zapraszam do udostępnienia go u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku. Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!